Nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi.
Wszystko śpi,
Chłodny zmrok otulił ziemię judzką i zakończył pracowity dzień jej mieszkańców. Światłość dnia ustąpiła jasności gwiazd, które powoli rozświetlały niebiosa. Umilkły gwary. Szykowali się do snu utrudzeni ludzie. Powoli zasypiali również pasterze strzegący swoich owiec. Jeszcze tylko nieliczni siedzieli przy ognisku, opowiadając sobie o trudach i radościach mijającego dnia. Ale i oni przygotowywali się do spoczynku.
Błogim spokoju śpi.
Wtem jasność niezwykła rozproszyła mrok i stanął przy nich anioł pański. I chwała pańska zewsząd ich ogarnęła, tak że się bardzo przestraszyli. Jakże jednak wielka była ich radość, kiedy usłyszeli niezwykłą nowinę. Dziś w mieście Dawida narodził się nam Zbawiciel. To powiedziawszy, aniołowie odeszli, a oni niezwłocznie udali się do Betlejem, by powitać nowonarodzonego. W ciemnościach nocy rozległ się dźwięk pasterskiej trąbki, oznajmiając mieszkańcom Betlejem, że oto dziś przyszedł na świat Zbawiciel.
Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie.
Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
Jakie wielkie było ich zdumienie, gdy zobaczyli niemowlę leżące w żłóbku i pochylonych nad nim świętych rodziców. Upadli przed nim na kolana i ofiarowali, co mieli najlepszego: mleko, ser, wełnę. A że serca rozpierała im radość, zagrali na instrumentach, które przynieśli ze sobą.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, zając głośny wiatr na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, do serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Zdumienie i radość ogarnęły świętych rodziców, kiedy usłyszeli, jakie niezwykłe wieści zostały objawione tym prostym pastuszkom. Skłonił głowę ze zdumieniem Józef, błogosławiło swą rączką dzieciątko. Tylko Maryja zachowywała i rozważała w swym sercu to wszystko, co usłyszała.
Gdy śliczna Panna Syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała.
Li, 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 la, moje dzieciąteczko. Li, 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 la, śliczne paniąteczko.
Radosna jasność promieniująca ze stajenki była tak wielka, że dotarła do najodleglejszych krain i natchnęła serca trzech monarchów, którzy, kierując się blaskiem przewodniej gwiazdy, dotarli do stajenki.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Z mądrych ksiąg dowiedzieli się o tym, że narodził się Syn Boży. Nie wiedzieli jednak, że zobaczą go w żłóbku na sianie, w nędznej pasterskiej szopie. Z czcią uklękli, oddali pokłon Jezusowi i wręczyli swe królewskie dary: złoto, kadzidło i mirrę. Serca ich wypełniły się uwielbieniem, gdyż zobaczyli i uwierzyli, że długo oczekiwane Boże Dziecię przyszło na świat.
Tak jak każą nam kapłani, damy dar troisty. Modły, pracę niosąc w dani i żal serca czysty. To kadzidło, mirę, złoto niesie Jezu szczerze. Co dajemy Ci z ochotą, od nas przyjm w ofierze. To kadzidło, mirę, złoto niesie Jezu szczerze.
Co dajemy Ci z ochotą, od nas przyjm w ofierze.
Radość zagościła w sercach mieszkańców Betlejem. Maryja z godnością wita czcigodnych gości. Z szacunkiem skłania swą głowę wózek, a mały Jezus z miłością błogosławi dostojnym monarchom. Boża Dziecino, błogosław nam wszystkim, którzy zgromadziliśmy się wokół tej stajenki. Niech światłość bijąca z żłóbka rozproszy mroki naszego życia, a radość Twego narodzenia natchnie nas codzienną nadzieją.
Powtarzam wołanie, otwórzcie drzwi Chrystusowi.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, Bóg zstąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.